Bardzo puszył, no to będę wyciągał asy z rękawa, stary, i uderzał w prywatę, w jakieś takie, no wiesz, o co chodzi, nie? Tak jak lubię.
Mocne aferki. Mając mocny kanał Boxdela i z dobrym wizerunkiem, mamy projekty nasze. I moim zdaniem warto byłoby się skupić na przykład na aferkach. Aferki. Mariusz Trynkiewicz. Postawiony ramię w ramię z...
Nie.
No.
Nie.
No.
Tak, no stary, żeby ludzie o mnie gadali, wiesz.
Najlepszego rywala.
Uważam, że wiadomości pokazane w filmie Sylwestra były obrzydliwe i nie chcę się usprawiedliwiać.
Na tych aferkach z przeglądu internetu, nie? No i wtedy to już był kosmos, nie? W ciągu 45 minut, są nawet szoty na YouTubie, jak Wiara jarała się tym, że Boxdel zarobił 5000 zł w 30 minut.
Dobra, bo trochę za daleko się to wszystko posunęło. Musimy pogadać po ludzku, bez żadnego zbędnego pierdolenia. Zacznijmy od początku. Nie śpię już 30 godzinę, więc mogę być trochę zmielony, ale obiecałem sobie, że nie zasnę, dopóki nie pokażę wam całej prawdy. Jeśli chodzi o moją świadomość w sprawie Stewarta i Julii, tak, byłem świadomy, że spotkał się z Julią, ale wiedziałem tylko o niej i byłem zapewniany, że złapali się tylko na jedzenie i nic więcej się nie wydarzyło. Mamy projekty nasze i moim zdaniem warto byłoby się skupić na przykład na aferkach. Mariusz Trynkiewicz. To chyba najbardziej znane nazwisko w świecie pedofilii i zostałem postawiony ramię w ramię z nim. Nie mam pretensji do Wardęgi, że zrobił ten materiał. Ba, nawet się cieszę. Aferki z kolei, prócz tego, że również odbudowują wizerunek, to przekładają się w jakiś tam sposób też na finanse.
Pełna treść oświadczenia. Jako prezes zarządu spółki zarządzającej Federacją Fame oświadczam, że Michał Baron został de facto wykluczony z bieżącej działalności federacji w trybie natychmiastowym. Decyzja została podjęta z powodu podejrzeń dotyczących bardzo niepokojących zachowań Michała w okresie przed rozpoczęciem działalności w federacji. Oświadczam również, że władze federacji nie posiadały wiedzy dotyczącej wspomnianych zachowań. O dalszych krokach natury formalnej federacja poinformuje w formie oświadczenia na oficjalnych kanałach Fame w mediach społecznościowych. Jednocześnie należy zaznaczyć, że federacja podejmie natychmiastowe i stanowcze kroki względem innych osób występujących na naszych galach, wobec których skierowane zostały publicznie poważne zarzuty w związku z tą sprawą.
Dzięki Fame MMA. Zawsze w serduchu. To jest też spółka, więc tutaj są wspólnicy. Ja jestem jednym z czterech wspólników, więc jakby nie chcę też oddziaływać na biznes chłopaków. Pokazać tym ludziom, że to nie do końca tak jest. Musimy sobie stworzyć taką misję, żeby... Jak to nazwać, kurwa? No. I żeby wizerunek odbudować, to będziemy musieli zaplanować to. Jeżeli będziemy chcieli wrócić do Federacji Fame, bo też nie wiem, czy będę chciał, nie? Jakby to też jest inna para kaloszy, ale żeby wrócić do Fame'u, trzeba mieć ten wizerunek, no jakby wiadomo, nie musi być on chuj wie jaki, ale na pewno trzeba go odbudować.